Witam Was serdecznie. Nastała właściwie ta wiekopomna chwila. Czas na wspominki eurotripowe. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dzień pierwszy zaczął się od spakowania sobie rzeczy do plecaka, czyli najpotrzebniejszych rzeczy ubrania, skarpetki, majtki i tym podobne. Po spakowaniu sobie tych przedmiotów, ubrań, postanowiłem sobie wziąć do poczytania jedną książkę, bo zazwyczaj będzie mi się nudzić podczas tych eurotripowych przeżyć. No i nie mylicie się bardzo, bo jak się jest za granicą, to trzeba oszczędzać przy internecie, bo roaming danych za granicą jest po prostu bardzo mały. I trzeba tak oszczędnie wykorzystać internet przez te dwa tygodnie. To mi się udało. Na maksa wykorzystałem. Ale przejdźmy jeszcze do tego szczegółu. Wziąłem sobie do przeczytania książkę, bardzo interesującą. No i mi się ta książka tak spodobała, że przeczytałem ją w pięć dni, a nawet i sześć. Po kilka rozdziałów dziennie. Nieźle, co? Tak mnie wciągnęła. Nie będę mówić nazwy tej książki, ale była bardzo interesująca. Mówi się, że podczas tych eurotripowych przygód będzie mi się nudziło. I tak sobie postanowiłem zabrać sobie tą książkę wspomnianą. Nie spodziewałem się, że aż tak szybko ją przeczytam. Kontynuując, dzień pierwszy był nudny, postój, żeby coś zjeść i później w nocy przekroczyć granicę z Czechami. Następnego dnia, czyli tego dnia drugiego, zaczęła się znowu ta nudna przejażdżka i zaczęło się oszczędzanie tego wspomnianego internetu.
Tą drogę, co teraz widzicie, co teraz obserwujecie nawet, to jest taki skrót szybkiej trasy. Więc w razie czego, jak możecie podziwiać piękne widoki podczas tej oglądania tej wspomnianej trasy, to możecie nawet wysłuchać moich rozkmineczek. Drugi dzień był aż taki nudny, bo jak się patrzysz przez te osiem godzin, jak się jedzie, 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 to można się w ogóle znudzić. Przechodzimy więc do dnia trzeciego. W dniu trzecim były atrakcje. Jedyną atrakcją jest to właściwie przekroczenie granicy oraz automat z kawą, z herbatą, z czekoladą. Jak bierze się, no można powiedzieć, dużą porcję, to płacisz tego przysłowiowego jednego eurasa. Dodatkowo był nawet także atrakcyjny znak, jak korzystać z toalety. Jak ktoś nie oglądał tego znaku, to może się cofnąć do tych moich shortsowych odcineczków, których zachęcam, bo tam pokazałem, jak się właściwie korzysta z toalety. Niezła tabliczka była nawet. Kolejnego dnia znowu się udało kolejną granicę przekroczyć i zatrzymać się na miejscu parkingowym i oczekiwać na następny dzień. Wtedy nawet się udało dotrzeć do tego miejsca.
No i tak można by było zakończyć odcinek, lecz opowiem wam o takiej ciekawostce. W pewnym miejscu jest takie miejsce, do którego można iść do toalety i nawet są polskie zdania. Zdania w języku polskim, czego nie wolno wrzucać do pisuaru. Dodatkowo był także i aneks kuchenny, znowu ekspres do kawy. Tam często chodziłem po kawę, herbatę, czekoladę. Tam kawę mają średnio. Nie smakowała mi, nawet z cukrem. Gdybym dodał trochę małej ilości, a nawet i z mlekiem, bo była ohydna. Z innych ciekawostek to nawet szukałem prysznica. Wiecie, gdzie można znaleźć prysznic? Jak jest napis mężczyzna, po angielsku man, i napi-, taki rysunek, nie napis, rysunek wieszaka. Kto by się spodziewał, że właśnie za tymi drzwiami będą prysznice i toalety, ale toalety to przecież w większości przypadków są, ale prysznice? Tak mnie zmyliło, że znowu musiałem przechodzić w korytarz w jedną stronę, jak i w drugą stronę, żeby poszukać prysznica i toalety. Naprawdę można się zgubić. Nawet w sprawie internetu mój tata powiedział mi, żebym ja poszedł i sprawdzić, jakie jest hasło do internetu. Szukałem tak po tym holu, potem ja tego pomieszczenia, tego, gdzie można oprócz gotować te automaty do ekspresu do kawy, nawet są telewizory, można usiąść sobie na sofie i obejrzeć sobie wiadomości po holendersku. Niezłe wiadomości. I rozrywkę także. I ja, taki głupi, szukałem tego hasła, rozglądałem się w jednym pomieszczeniu, w drugim, w trzecim, aż nie znalazłem karteczki z hasłem. Bo w większości przypadków powinna być aż taka karteczka z napisem, jakie jest hasło.
Czy coś właściwie jeszcze dopowiem w tym odcineczku do w sprawie tych niezapomnianych przygód? Nie dopowiem, bo jak podczas montowania tych klipów, tych pięknych widoków, zorientowałem się, że wyszło ponad dziesięć minut materiału. I gdybym jeszcze wrzucił nocną przejażdżkę po Holandii, to by wyszło nawet z dwadzieścia minut. A kto by oglądał te dwudziestominutowe filmy? Znudzilibyście się już po kilku minutach. A co po dwudziestu minutach wytrwałego oglądania? Powiem szczerze tak, że te relacje eurotripowe jeszcze się nie skończą, bo zaczęły się, można powiedzieć, słabo. Nawet moja siostra naśmiewała się, że ona była z tatą w Grecji, a ja tylko w Holandii. To powiedziałem jej tak: nie ciesz się, bo może wszystko jeszcze się wydarzyć. No i się wydarzyło, ale o tym cudzie opowiem w następnym odcinku. Także o prezencie, bardziej to pamiątce z Niemiec, które zakupiłem. Niezłą pamiątkę, mogę wam pokazać nawet, ale to w nowym odcinku. Dodatkowo przygody w niemieckim makro, inaczej ich nazwa to metro. Dodatkowo nawet o tym opowiem o czeskim Gwizdowie, czyli poza obszarami, czyli o tym daleko, daleko za miastem, o obszarze, który zaparkowaliśmy i nocowaliśmy przez ten jeden dzień.
W sumie to miałem nagrać to kamerką, bo ustawiłem sobie statyw, kamerkę by miał, tam miałbym krzesełko, o tutaj ustanowione. Nawet pokażę wam. O tu jest krzesło. Usiadłbym naprzeciwko tej kamery i bym mówił. Ale niestety bateria w kamerce się skończyła i muszę ją ładować. No można właściwie powiedzieć, że nagrywanie telefonem jest dziwne. Tak, gadasz przez ten telefon, nagrywa się to. Lepsze efekty są, jakbym użył kamerki sportowej. Ale co się można trudzić? Warto spróbować innymi sposobami. I tak to będziecie oglądać na rogu, będziecie obserwować piękne krajobrazy, a ty gadaj i gadaj. Także już można właściwie zakończyć odcinek. Jak ktoś jeszcze nie widział poprzednich filmów dotyczącej tej trylogii łebskiej czy tego porajtripu, wycieczki rowerowej, także zachęcam do obejrzenia. A także nawet historyjek cmentarzowych, bo historyjki cmentarzowe rok dwa tysiące dwudziesty trzeci pojawi się wkrótce. Także oczekujcie na następny odcinek. Do zobaczenia w kolejnych wspominkach eurotripowych i możliwe, że bardziej rozbudowanych, bo to robię na szybko. Nieźle.